W tym odcinku przetestujemy sobie sorbet z truskawek z firmy Grycan. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to sorbet z truskawek. Informację o firmie, jest to Grycan. Informację, że są to lody wegańskie, że nie zawierają glutenu, że są bez laktozy. Skład produktu, wartość odżywczą, pojemność jest to pół litra, historyjkę Grycana, kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i przetestowania produktu. Powiem tak, y, są naprawdę cudowne. Czuć, że są w stu procentach z truskawek, są jeszcze słodkie dosyć. Tutaj macie cena, jest to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają naturalny truskawkowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że są za drogie. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziewięć na dziesięć, ponieważ jest naprawdę przecudowny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!